Część druga. W ostatnim czasie trochę się dowiedziałam, co się dzieje za kulisami. Postaram wam się to w prosty sposób wytłumaczyć, w jakim położeniu się znajdujemy, my jako kraj, ale w ogóle na świecie. Więc no tutaj się bardzo dużo dzieje na poziomie duchowym. <clears throat> I może zacznę od, teraz mi przyszedł do głowy ten mój sen. Jakiś czas temu miałam sen, nie wiedziałam, o co w nim chodzi. Po jakichś tam 2 latach zrozumiałam. Sen był dziwny, w sensie byłam w jakimś bardzo mrocznym miejscu, jakiejś takiej jakby piwnicy, takim ciemnym, takiej hali jakby, i ta hala była wypełniona wodą. Tam było ciemno, ale mniej więcej było widać. Była woda i tam byli ludzie, byłam wśród nich ja. I była woda, ale był też taki jakby z betonu most. I w pewnym momencie weszły postacie w czerni. Mi się to kojarzyło z Ku Klux Klanem, to znaczy Ku Klux Klan miał białe szaty, a oni mają czarne, czyli oni wyglądali jak z Ku Klux Klanu, tylko że czarne szaty. I faktycznie są, oni istnieją. Widziałam to w internecie. I te postacie, one nie pokazywały twarzy. I nas wszystkich zaczęli atakować, mordować, powiem wprost, tak. Mieczami. Mieczami. Co się stało ze mną? Ja i chyba jakieś nieliczne osoby przetrwały to. Rozumiecie? Przetrwały to. W jaki sposób przetrwałam? Gdzieś się tam schowałam. W momencie, kiedy oni tam wybijali ludzi, ja się ukryłam. I udawałam martwą. Udawałam martwą, tak, to dokładnie pamiętam w tym śnie. Udawałam martwą. Potem oni opuścili to miejsce, nikogo już nie było.
Ale nie dokładnie wyraźnie widziałam te ciała i tak dalej. To zostało przede mną, ten widok drastyczny został przede mną ukryty. Mniej więcej chodziło o ten sens. Więc ja wychodzę z tej hali, z tej piwnicy, z tego miejsca, magazynu, czy nie wiem co, taki ogromny ten betonowy, wypełniony wodą. Te ciała pływały w wodach, w tej wodzie. I ja wyszłam stamtąd i chyba kilka innych osób też, ale bardzo nieliczne. I jakiś stał facet w zielonym mundurze. I Pan Bóg mi powiedział, że mam pokazać mu kartkę. Ale co na tej kartce było napisane, nie wiem. Mówię to szybko, tak szybko po prostu atmosfera była bardzo mroczna. Czyli z tego miejsca było wyjście do jakiejś innej przestrzeni. Tam stał jakby taki żołnierz, jakiś taki właśnie ze służb, ktoś. Ja mu pokazałam kartkę, on to zaakceptował i mnie przepuścił. Wypuścił mnie. Pamiętam, że miałam okropną taką pragnienie ucieczki stamtąd, że chcę stąd wyjść. Miałam takie poczucie, że nie mogę się wydostać, ale że chcę stąd jak najszybciej wyjść. I miałam właśnie takie poczucie, że kurczę, że to jest miejsce, z którego nie da się wydostać, nie? To takie miałam, że to jest naprawdę sytuacja beznadziejna. No i właśnie ten moment, kiedy ja posłuchałam Boga, pokazałam mu tą kartkę, co tam było napisane, on mnie przepuścił. Weszłam, teraz powiem wam wprost, gdzie przeszłam dalej. Przeszłam dalej do szpitala. Czyli z tego kolejnej przestrzeni było przejście do szpitala. Czyli jakby za tym, jakby szpital jest widoczny na zewnątrz dla ludzi, ale jakby za tym kryją się jakieś inne pomieszczenia, inne przestrzenie, o których ludzie nie wiedzą. Ja się wydobyłam stamtąd, ale jak się tam znalazłam, nie wiem. Może nas wprowadzono, czy coś takiego. W każdym razie wchodzę w ten szpital, wychodzę z niego i widzę z zewnątrz, utwierdzam się, że to jest szpital, dlatego że wygląda jak szpital. I jest taki baner, wiecie, jak to przy szpitalach, nie? Zdrowa matka, zdrowe dziecko i że bezpieczeństwo i tak dalej. I ja wiedziałam, że to miejsce nie jest bezpieczne, że to jest fasada wszystko. I to, co miałam, to takie uczucie, że Jezu, ja chcę stąd po prostu jak najszybciej opuścić to miejsce, że ono jest straszne. I ten sen mi się przypomniał w momencie, kiedy Grzegorz Braun pojechał do tego szpitala w Oleśnicy w sprawie tego dziecka zabitego.
I wtedy po prostu zrozumiałam ten sen, że ten budynek, on wyglądał jak ten szpital. Czyli to było o tym szpitalu. I częściowo przenośnia i dosłownie. Moja interpretacja jest taka, tak, że szpitale zabijały ludzi. Ludzie o tym nie wiedzieli. I to wtedy zrozumiałam, tak, że to o to chodzi. Że ten sen był o tym, o takich miejscach, gdzie dokonuje się aborcji, gdzie się zabija ludzi. To jest ten sen, nie? Się dowiedziałam w ostatnim czasie, że Amerykanie już od dawna walczyli o tą wolność, ale to się wszystko działo w ukryciu. Dowiedziałam się też, że w 2016 wojsko zaczęło rządzić tam. I oni mieli taką rozkminę, czy robić taką rewolucję, czy robić to stopniowo. Jeżeli zrobiliby rewolucję, no to sataniści by wygrali, a po drugie ludzie nieświadomi nie uwierzyliby. Nie uwierzyliby, że to jest konieczne. Tak opowiadał Ricardo Bossi, pułkownik. Więc tak naprawdę ludzie nie zdają sobie z tego sprawy, że to wyzwolenie już trwa. Ja się nawróciłam w 2015 roku. W 2016 oni przejęli te stery, to wojsko przejęło tam władzę. Tak on tłumaczy. I tak robili, żeby nie było wiadomo, co się dzieje. Czyli stopniowo przejmowali te struktury, to wszystko. Jeśli chodzi o czas pandemii, nie wiem, na jakiej zasadzie oni to zrobili, ale uratowali miliardy ludzi, bo to właśnie białe kapelusze wykupiły jakieś szczepionki, zamieniły te szczepionki solą fizjologiczną, więc niektórzy dostali sól fizjologiczną. Ludzie o tym nie wiedzą. Kiedy zrozumiałam, że system jest drogą bez wyjścia? To był 2018 rok, tak? Szukałam pracy, nie mogłam stałej pracy znaleźć i podpisałam dwie umowy i za tymi umowami była patologia. Ja wiedziałam, że ja tego nie naprawię, że ja po prostu nie mogę dalej iść tą drogą, że sumienie mi nie pozwala. Musiałam dokonać wyboru, musiałam wybrać drogę, której nie widziałam. No i wiadomo, jak z tego zrezygnowałam, zaczęłam bardzo działać na mediach społecznościowych, w sensie uczyć się tworzenia filmów, tego wszystkiego. I przez kolejne lata Jeszcze miałam taki dół, depresję taką, z której było mi ciężko wyjść. Też cudem z tego wyszłam. No, nie chciało mi się totalnie żyć, tak. To już było totalnie bez sens życia. Ale wyszłam z tego właśnie dlatego, że trzymałam się Boga, trzymałam się Kościoła. Ratunku szukałam w Kościele. Wśród chrześcijan się posługiwał ludźmi z Kościoła, żeby mnie ratować. Czas mi się teraz skończył, powiem resztę w części trzeciej.